Macierzyństwo to samotność.
Tak.
Macierzyństwo to rzeka wielka, głęboka rzeka samotności. I w jak wspaniałej relacji byśmy nie byli, jak cudownego małżonka czy żony byśmy nie mieli, bo pewnie tacierzyństwo w pewien sposób też.
Mhm. Mhm. Mhm.
Każdy ma swoją samotność i macierzyństwo jest tą samotnością, bo mamy całkiem rozwalony układ hormonalny. Nie wiemy, co się dzieje. Nasze ciało cierpi, bo się regeneruje. Mamy małego człowieka, od którego życie od nas zależy. Mamy miliardy dziwnych myśli w głowie. Cały ten okres po porodzie jest hardcorem. I nie mówię, że złym. To nie chodzi o to, że to jest coś dobrego czy złego. Raczej chodzi o to, że to jest coś nieoczekiwanego i nie da rady się na to przygotować, bo każda z nas przeżywa ten okres zupełnie inaczej. Więc tak, macierzyństwo to jedna wielka samotność, bo nikt nie siedzi w naszych głowach i nikt nie wie tego, co się dzieje z naszym ciałem, oprócz nas samych, więc tu taka rada, polubmy swoją samotność, wtedy będzie łatwiej.